Czy czujesz, jak pieniądze uciekają ci przez palce, jakby ktoś robił niewidzialne dziury w twoim portfelu? Myślisz, że problem jest w tym, że za mało zarabiasz? Nie. Problem leży w ukrytych przebitkach w twoim systemie finansowym. I dzisiaj pokażę Ci dokładnie pięć miejsc, przez które ucieka Twoja energia pieniędzy i jak te dziury załatać raz i na zawsze. Jestem Aleksander, kwantowy mentor. I zacznijmy od tego, że energia pieniędzy to nie jest żadna magia. To bardzo konkretny miks Twoich emocji, nawyków, codziennych decyzji, przekonań i relacji. Pieniądze lubią klarowność, lubią ruch, granice, wdzięczność, a uciekają od chaosu, wstydu, zacięć nerwowych i niejasnych zasad. I w ciągu najbliższych kilkudziesięciu minut przeanalizujemy razem pięć głównych źródeł wycieków finansowych. Te wycieki mogą kosztować Ci dziesiątki tysięcy złotych rocznie albo nawet miesięcznie, ale każdy z nich można zatanować, jeśli zacznie z nim pracować świadomie. Pierwsze źródło to wycieki strukturalne. Te wydaje się są najprostsze, ale właśnie dlatego są tak postępne. Różne subskrypcje, kredyty, chaos na kontach, Netflix za czterdzieści pięć złotych, Spotify za dwadzieścia, aplikacja fitness za trzydzieści, którą używasz może raz w miesiącu. Każda z osobna wydaje się niewinnie mała, ale jeśli masz osiem takich subskrypcji po średnio trzydzieści złotych miesięcznie, to rocznie wydajesz dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt złotych na usługi, z których połowy prawdopodobnie nie korzystasz. Problem z subskrypcjami polega na tym, że dają iluzję dostępu za niewielkie pieniądze. Nasz mózg interpretuje podświadomie dostęp jako faktyczne korzystanie. Druga kategoria to kredyty konsumpcyjne. Karta kredytowa używana do codziennych zakupów i każdy taki kredyt to nie jest tylko kwota plus odsetki, to energetyczny ciężar, który nosisz każdego dnia. Trzecia kategoria to chaos finansowy. Ile masz kont bankowych? Czy wiesz dokładnie, ile pieniędzy masz w tej chwili? Jeśli nie potrafisz odpowiedzieć w ciągu trzydziestu sekund, masz chaos finansowy. A chaos to wróg świadomości finansowej. Drugie źródło to wycieki behawioralne. Wszystkie związane z impulsami i wyuczonymi schematami. Zjem dziś, a zapłacę jutro. Czyli odkładanie konsekwencji finansowych na później. Problem w tym, że za miesiąc będziesz miał dokładnie te same potrzeby finansowe co dziś, plus dodatkowo dług za dzisiejszy impuls. Następny mechanizm to FOMO, strach przed przegapieniem okazji. Tylko dziś, ostatnie sztuki, promocja kończy się o północy. To aktywuje twój prymitywny mózg, który mówi: kup teraz, bo może już nigdy nie będzie takiej okazji. Prawda jest taka, że w dzisiejszym świecie prawdziwych, niepowtarzalnych okazji praktycznie nie ma. Trzeci mechanizm to zakupy w stresie. Kiedy jesteś zestresowany, twój mózg szuka szybkiego sposobu na poprawę nastroju. I zakupy stają się takim sposobem. Czwarty mechanizm to zakupy na głodno. Kiedy idziesz do sklepu, będąc głodny, kupujesz średnio o czterdzieści procent więcej. I ten sam mechanizm działa ze wszystkimi naszymi potrzebami. Gdy czujesz brak czegoś, twój mózg próbuje wypełnić pustkę poprzez zakupy. To drenuje twój portfel szybciej niż jakakolwiek świadoma decyzja o finansach. Trzecie źródło to wycieki emocjonalno-somatyczne, czyli jak twoje ciało i emocje wpływają na finanse. Twoje ciało to najdokładniejszy detektor twojego związku z pieniędzmi. Napięcie w gardle oznacza problem z granicami finansowymi. Nie umiesz powiedzieć nie komuś, kto chce pożyczyć pieniądze. Nie umiesz poprosić o podwyżkę, choć wiesz, że zasługujesz. Ciężar w klatce piersiowej to wstyd i strach finansowy. Poczucie, że nie zasługujesz na bogactwo, że ludzie tacy jak ty po prostu nie mają dużych pieniędzy. Ten wstyd często przychodzi z dzieciństwa i może słyszałeś, pieniędzy nie ma i nie będzie, albo bogaci to złodzieje. Napięcie w brzuchu mówi o problemach z kontrolą i z poczuciem bezpieczeństwa. Może oznaczać obsesję na punkcie kontrolowania każdej złotówki albo ciągle lęk o przyszłość finansową. Te somatyczne sygnały to nie przypadkowe dolegliwości. To twoje ciało mówiące ci, gdzie dokładnie znajdują się twoje blokady finansowe. Problem w tym, że większość ludzi te sygnały ignoruje, zamiast z nimi pracować. I czwarte źródło to wycieki systemowe. Brak organizacji, automatyzacji i planowania. Wyobraź sobie, że twoje finanse to firma. W każdej prosperującej firmie są systemy, procedury, automatyzacja, plany awaryjne. A jak wyglądają twoje osobiste finanse? Pierwszy element to brak rytuałów finansowych. Ile razy w miesiącu siadasz i świadomie analizujesz swoje finanse? Jeśli odpowiedź brzmi rzadko albo nigdy, masz systemowe problemy. Drugi element to brak automatyzacji. Twój rachunek za mieszkanie powinien być automatycznie opłacalny. Odkładanie na fundusz awaryjny powinno być automatyczne. Bez automatyzacji jesteś zdany na swoją motywację i emocje, które są bardzo nietrwałym fundamentem. Trzeci element to brak planowania podstawowego. Czy wiesz, ile pieniędzy będziesz potrzebował w przyszłym miesiącu? Ile kosztuje ci utrzymanie przez rok? Czwarty element to brak buforów finansowego, funduszu awaryjnego na jeden, dwa, trzy miesiące. Bez buforu żyjesz w ciągłym stresie. Każda niespodziewana sytuacja to potencjalna katastrofa finansowa. Bufor to nie tylko pieniądze na koncie, to spokój umysłu i swoboda w podejmowaniu decyzji. Piąte i najgłębsze źródło to wycieki relacyjne i rodowe. Niewidziane więzi z twoją rodziną i pochodzeniem. Pierwsza kategoria to lojalność rodowa. Podświadomie przekonanie, że nie wolno ci zarabiać więcej niż twoi rodzice. To działa poniżej poziomu świadomości. Nie myślisz, nie mogę zarabiać więcej niż tata, ale kiedy pojawi się okazja na lepiej płatną pracę, nagle czujesz lęk i wątpliwości. Druga kategoria to przekonanie o pieniądzach z dzieciństwa. Pieniądze psują ludzi, bogaci to złodzieje, uczciwy człowiek dużo nie zarabia. Każda z tych zadań, jeśli słyszałeś je w dzieciństwie, stała się częścią twojego systemu operacyjnego. I trzecia kategoria to długi emocjonalne. Poczucie, że jesteś winien rodzinie za to, co dla ciebie zrobiła. Jak mogę żyć w luksusie, skoro mama całe życie pracowała za grosze? Te pytania wydają się szlachetne, ale są formą emocjonalnego więzienia. Prawda jest taka, najlepszym sposobem uhonorowania poświęceń najbliższych nie jest powtarzanie ich trudów. To skorzystanie z możliwości, które ich poświęcenie ci stworzyli. Wszystkie te rodowe wzorce działają automatycznie. To dlatego, mimo iż masz umiejętności, żeby zarabiać więcej, coś cię ciągle powstrzymuje, jakiś niewidzialny hamulec. I okej, przeszliśmy przez wszystkie pięć źródeł wycieków. Może czujesz się przytłoczony, ale oto dobra wiadomość. Nie musisz rozwiązywać wszystkich problemów jednocześnie. Pierwszy krok do uzdrowienia to zawsze świadomość, diagnoza i zrozumienie procesów. Bo ja pracuję z informacją i jeśli nie wiem, co się dzieje, nie mogę tego zmienić. I teraz pokażę Ci konkretne narzędzie, praktyczne narzędzie. Narzędzie pierwsze – przestrzeń refleksji. Tę świadomość można wprowadzić, tworząc sobie rytuały i przestrzeń na przystanki stop, żeby zauważyć te rzeczy, które najmocniej w tobie pracuje, te wzorce, które się powtarzają. Wyznacz jeden dzień w miesiącu na analizę finansów. Nie płacenie rachunków, tylko analizę. Narzędzie drugie – Analiza konta. Przeanalizuj swoje konta i zobacz, gdzie rzeczywiście uciekają pieniądze. Ta kawa za piętnaście złotych wydaje się niewinna, ale razy dwadzieścia w miesiącu to już trzysta złotych. Razy dwanaście miesięcy to trzy tysiące sześćset złotych rocznie na kawę. Przejrzyj wszystkie maile, powtarzające się wydatki, subskrypcje, zakupy z przyzwyczajenia, usługi, z których korzystasz, bo zawsze korzystałeś. Narzędzie trzecie – mapa cieni i pieniędzy. Warto zrobić sobie mapę cieni i pieniędzy, czyli są odpowiedzi na pytania nieoczywiste. Gdzie widzę duże kwoty, co czuję w ciele? Czego się wstydzę w temacie pieniędzy? Jakie przekonania o bogatych ludziach noszę w sobie? Te pytania mogą pokazać jakąś historię za historią, ujawnić, co tak naprawdę tobą steruje. Narzędzie czwarte – somatyczne skanowanie. Tę diagnozę można zrobić skanem somatycznym. Ja uwielbiam pracować z oddechem, bo on resetuje układ nerwowy i jednocześnie daje informacje o emocjach. Wyobraź sobie różne scenariusze finansowe i obserwuj, co dzieje się w twoim ciele. Twoje ciało będzie mówiło prawdę o twoim związku z pieniędzmi. Rozmowa ze sobą na głos i pisanie może bardzo dużo uwolnić. Przy mówieniu możesz usłyszeć, jak brzmi twój głos, jakie emocje się pojawili. Narzędzie szóste. Praca ze stanem. Bardzo trudno pieniądzom płynąć, kiedy nie ma lekkości. Finanse mają swoją energię, która reaguje na twój stan wewnętrzny. Wspieraj siebie, dbaj o wyższe wibracje, bo wyższa energia zawsze wygrywa. Życie zgodnie z fizyką kwantową to oddzielenie tego, w co wierzymy. Nie podejmuj finansowych decyzji w złym stanie emocjonalnym. Dbaj o swój układ nerwowy, to inwestycja w zdolność do mądrych finansowych decyzji. Kilka ważnych rzeczy, które wspierają energię pieniędzy i bogactwa. Po pierwsze, środowisko, otoczenie, ludzie, z którymi spędzasz czas, książki, które czytasz. To kształtuje twoje przekonania o pieniądzach. Świadomie wybieraj swoje środowisko informacyjne. Po drugie, wdzięczność za to, co już masz. To przełącza twój umysł z trybu braku na tryb obfitości. To konkretna neuronauka, która wpływa na szanse, które zauważysz i wykorzystasz. Po trzecie, hojność. Jeśli jesteś w obfitości, masz możliwość dzielenia się z innymi. Szczególnie gdy idzie na dobre rzeczy, dobre zawsze wraca. Hojność to antidotum na strach przed brakiem i skąpstwo. Po czwarte, inwestycja w samego siebie. W kompetencje, wiedzę, umiejętności. To zawsze się zwraca, bo to jedyna inwestycja, której nikt nie może ci odebrać. Energia pieniędzy to nie magia, to system złożony z emocji, nawyków, przekonań i decyzji.
System, który możesz zrozumieć i świadomie zmodyfikować. Przeszliśmy przez pięć źródeł wycieków. Strukturalne, behawioralne, emocjonalno-somatyczne, systemowe i rodowe. Każde może kosztować Cię tysiące złotych rocznie, ale każde można zatanować. Nie musisz być perfekcyjny we wszystkich obszarach od razu. Wybierz jeden obszar, który najbardziej Cię dotyka i zacznij od niego. Napisz w komentarzach, która z tych pięciu kategorii najbardziej Cię dotyka i od czego postanowiłeś zacząć. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych narzędzi do transformacji finansowej. Masz to w sobie. Masz wszystkie narzędzia potrzebne do przekształcenia swojej finansowej rzeczywistości. Czas to uwolnić.